To jest!
Ja Nie! Nie dam rady, nie dam rady tego grać!
Fajne, fajne profilowe.
<laughs> Podoba ci się, Patryś?
Kurwa, jak ja wysoko skaczę. No. <laughs>
Jesteśmy dzisiaj bestią taką jak ty byłeś w tym filmie. Ale kurwa, tu się zmienił ten mo mod.
No.
Co tu jest napisane? Twoja broń Hefastos, broń U S P, H P dwieście pięćdziesiąt. O kurwa, to są jakieś inne supermoce. To nie są supermoce, co to jest? To są jakieś...
Nie wiem, dawaj. Gramy to.
Dobra, rysuję, gramy. Loso... To są losowe rangi, losowe rangi.
Powodzenia.
To nie są supermoce, to są losowe rangi. O kurwa, dobre, dobre to, Patryk. To jakiś nowy tryb. Co ja mam? P dwieście pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt H P, speed, grawitacja? O kurwa. Shift E.
To jest za mapa.
Ty kurwa, co ty robisz? Ile ty miałeś H P?
<laughs> dwieście pięćdziesiąt.
Nie, ja zapomniałem, że ty też masz, ja miałem sto pięćdziesiąt. Jeszcze sobie rękę obsikałem. Ej, to z jakiejś mocy to jest, Patryk.
Fajne to jest, trzeba to zajebać.
Ej, i nic nie kupujesz i co dasz, to dostaniesz.
Ta.
Okej, okej, okej. Ty jesteś jebity.
Ile ty masz szmata jedna?
Ja co? Nie! Nie dam rady, nie dam rady tego grać! Ile ty miałeś? Dwa razy cię tylko trafiłem.
Ja... Chłopie, ja miałem sto dwadzieścia bez kewa.
Co? Jeszcze mam jakiś mnożnik damage'a teraz mi dało. Wampirem jestem.
To my wiemy.
<laughs> Wampir idzie. Nietoperzu, przygotuj się.
Ty szmato.
O ty kurwo! Ile ty masz?
Pedofilu jebany! Ty znasz mapę! Ile ty masz życia?
Ej, sześćset pięćdziesiąt ci dałem? No ja miałem dwieście. Ale miałem wampira chyba, jak cię trafiłem, to mi od... Ej, ile ty miałeś H P? Co ty miałeś za...
Ja mam sto pięćdziesiąt. Ale kurde, tu nie ma minimapy!
Co ty... Ja ci dałem sześćset pięćdziesiąt! Ja ci dałem sześćset pięćdziesiąt, co to jest? O ja pierdolę, nie? Mam rangę szpiegi, chuj.
Gdzie to jest kurwa bombsite?
Ma... Musisz szukać znaków na ścianach, kurwa.
Ale tu nie ma znaków!
No porozglądaj się, na pewno gdzieś będzie. I którym się strzela? Chłop się, kurwa, zgubił na mapie, nie? Nie no, ty jesteś rozjebany.
<laughs>
Ja mam rewolwer, kurwa, i rangę szpieg, no. I że jak cię zabiję, to jestem niewidzialny. Zajebiście na jeden na jeden. A ja, ja cię nie widziałem, ja jestem ślepy. Ej, ostatnio mam tak, że goście są na ekranie, jak nie widzę.
Fajna mapka.
Twoja ranga lamus. Ej, nie mam celownika. Nie mam celownika i mam...
<laughs>
I mam digla. Czy ty miałeś rangę szpieg?
Tak.
<laughs> Ja, ja miałem rangę lamus, wolniej biegam, mam digla bez celownika i pięćset H P.
Ja pierdolę.
Ej, mocne.
No.
Spierdalaj.
Ares rangę miałem, no kałaszka mi dało, ale miałem sto H P, nie?
Ja też miałem sto.
Przeźroczystość miałem jakąś, co?
Tak, tak.
I dwadzieścia procent szans na podpalenie.
To trzeba zagrać pięć na pięć, nie?
Wstyd, widzi Wakowski, ale... No, komandor, ty.
Tu masz, ja mam Hadesa, że respi ludzi, kur... normalnie.
Aha, co?
Respie ludzi. Masz? Dobra, banger ten tryb, banger, podkupuję go.
O, ogarniemy, dopóki będę, kurwa, częścią tego projektu. Ale ja nie wiem, jak ty mnie tak... Ja nie miałem hełmu, ja się złożyłem w dwóch hitach? W wannie nie robiłem jeszcze, nie, bo nie wiadomo, czy strop wytrzyma. Będzie rosł w wannie?
Dobra, stoi.
Co ja mam?
Czekaj!
A, sorry.
Kurwo jebana!
No już się zabijałem cię.
<laughs> Ja, stary, ja miałem pod shift E przyczepię, odczepia się do ściany i staje się niewidzialna.
A co ty chciałeś zrobić? A, a, miałem to, miałem to w pistoletówce, nie? I się, i to, i przyczepiłem się do ściany i spanikowałem, jak biegłeś, i kliknąłem też raz, wyłączyłem. Ranga oszust? Ty kurwo. Ej, on ma niewidkę jakąś, kurwa. No, mogę ci pokazać, gdzie jest bombsite, tylko się nie zabijajmy.
Gdzie to jest? Powiedz gdzie, bo ja mapę przeszedłem całą, ale...
Postrzelam ci. Tu gdzie jest tort. Tu strzelam. Ej, kurwa, to jesteś rozjebany jakiś. Pokazałem ci, gdzie jest B S, kurwa, ci do głupia.
Przecież wiem, że to jest bez, debilu.
Ja pierdolę, jak mnie... Nie, rozjeb... Nie, co to jest, kurwa? Mam rangę złodziej, nie? Powinna być jakaś ranga pener jeszcze, nie? Ja mam jedną kulę, to co ja mam zrobić? Tu jest chyba.
Gdzie jesteś?
Słyszałem cię chyba. Zaje... ranga, kurwa. Jak nie... Jak się nie trafisz, giniesz, kurwa.
Ale mnie łeb rozbolał, o kur...
Ale nie, no ty jeszcze się za...
Ja pierdolę.
Ty jeszcze zagrałeś, jakbyś kurwa wiedział, co mam, nie? Wychyliłeś i się schowałeś.
O. Miałem Wiedźmina.
Nie, jak kupię, to mi nie zabiera po tym. Ja mam Larę Croft, nie? Niewidzialny. Jestem niewidzialny teraz. Nie ma rozrzutu. Ja pierdolę ranga. Ej, ktoś miał dojebany pomysł z tym trybem ogólnie. <laughs> Przyczepiłem się.
Co za kurwa.
Przyczep... Byłem przyczepiony do ściany, kurwa. Lara Croft.
Na bombsite?
No. <laughs> Wisiałem, kurwa. Nad B S-em. A W P sto pięć, armor niewidzialny model gracza? Dobrze, on nie ma szans.
Ej. Co to było?
Niewidzialny. Widziałeś mnie?
Nie.
<laughs> Niewidka. Niewidka i A W P z Diglem.
Tylko broń mi się pojawia, jakaś A W P sama.
<laughs> Remis.
Jest zajebisty tryb.
Druga połowa, no jaja w...
Jestem kurwa! Nie!
Co za debil.
Nie no. Miałem coś takiego, że miałem decoy, nie? I gdzie rzucę decoy, tam mnie teleportuje, więc skakałem, próbowałem cię wyspotować i chciałem rzucić za ciebie tego decoya, nie?
No.
Ja pierdolę, a mi wyjebał. A!
Kolego, ty raczej granatami nie rzucaj.
To dobre, to dobre.
Ej, co jest kurwa? Ja pierdolę, ty jesteś heada?
<laughs> Witam C S dwa. <laughs> Na liścia, Patryk. <laughs> Za osiemdziesiąt pięć mi dałeś, ale może miałeś jakąś kurwa obniżenie. Może dostałem head, ale miałem jakieś, miałeś obniżenie, wiesz, yy, damage'u albo coś. Każdy też mi dodaje damage'u, dobra. Coś tu...
A pierdolę.
Ej, ty masz cały czas niewidkę jakąś taką drobną, że cię prawie nie widać. Ale mega jaja są, kurwa, na tym trybie, ja pierdolę. O ja pierdolę, nie? Ale będziesz miał, będziesz miał zonka lekkiego, mordo, teraz.
Spierdalaj.
<laughs>
Spierdalaj, dziadu. Zaplantował. A spierdalaj.
Tak, ja miałem.
Ja pierdolę, ale... Ale wiem, ale nie słyszałem, jak plantujesz.
Daleko odbiegłeś chyba. <laughs>
Nie dostałeś?
Nie, nie wiem, nie, nic nie dostałem, no. Speedhacka miałem lekkiego.
Ja pierdolę, każdy hit podpala sto pięćdziesiąt.
A i mnie nie trafiłeś.
No nie.
Co mam? Regeneracja pięć sekund, pięć H P, no dwadzieścia procent szans, broń nowa. dwieście pięćdziesiąt, dobra. Co to jest Emaus tu? O kur... się przestraszyłem, ty.
Ja. Ja pierdolę, jak ja mam zjeb... moce, nie?
No ja miałem kilka mocnych. Miecz, kur... Aha.
Nie działa ten tryb.
Co to kurwa jest?
Gdzie ty ku...
Co za kurwa, no! No mam, no mam moc rycerz, kurwa, z mieczem biegam, ja pierdolę.
<laughs> To działa.
No co to było w ogóle? Fire Aspect dwa jakieś, co to jest, kurwa?
Hello, Remboli.
Metin?
Pozdro, Majszy. Ja pierdolę.
Nie, jestem roz...
Ja za tobą! To ktoś przekminił w ogóle te tryby, one są takie...
A on, Minecraft to była moc jakaś? Ej, mega ogólnie, no.
Nie są takie proste, wiesz, tu speeda zmniejsza, tu masz większe obrażenia.
Nie, nie, nie. Co ty miałeś? Miałeś tego rycerza, to co ja?
Nożownika, nożownika, ale bez sensu, bo, bo nożownik ma trochę większego speeda, a z jeden hit z noża zabija, ale masz chuj H P ogólnie.
A no. To mógłby mieć nożownik więcej H P trochę.
No, jest trzysta.
Albo normalnie chociaż. Speed jeden, jeden, grawitacja, respekt. Ty jesteś rozjebany. Nie. Ale mi daj sto siedem. Ja nie wiem, jak ja to przeżyłem. Ile ja miałem H P?
sto pięć.
sto...
Nie, ile miałeś H P? Półtora wyspy.
No coś musiałem mieć. Mało mi zostało. Dobra.
Dawaj nexta.
No, walimy następną mapę, nie? Zmie- zmieniam.
No, no, dawaj. dwadzieścia, sto trzydzieści miałeś. Dobra, ten offside jest tym McDonaldem.
sto trzydzieści miałem, no to fart. Ej, odpalam taką mapę, której nie grałem jeszcze. Widzę ją na workshopie.
Dobra.
Yy, to będzie spoko, bo sobie razem będziemy ją poznawać. Hej, kolego, szukasz skarbów tam, gdzie ich nie ma? Wbijaj na GeForce Skins po prawdziwe klejnoty. Klikaj w link w opisie, aby skorzystać z kodu PAGO, który daje pięć procent więcej przy doładowaniu oraz dla nowych użytkowników darmową skrzynkę Milspec. I oczywiście przypominam o giveawayu na potężny skin za pięć tysięcy złotych dla osób, które użyją kodu PAGO i doładują konto za przynajmniej dziesięć złotych. Screen trzeba wrzucić na Discord, link macie w opisie, czas do końca miesiąca. Nie znam mapy.
Mapa dla ślepego dałeś niezłą.
No! Lara Croft. Kur... gdzie jest B S tej? To jest jakaś mała mapa, do jeden na jeden, dwa na dwa. Podobno tak było w opisie. No i chuj, jestem w Tero? Nie, w C T ja jestem. To pozdro, szukaj B S-a, bo ja nie wiem. Tu nie ma znaków, kur...
Nie ma.
Jaka roz... mapa, ty. <laughs> Ja się już zgubiłem.
Ja pierdolę.
Kurwa, willa jakaś?
La.
O kurwa, widziałem.
Dobra, gdzie jest bez, kurwa? Je Lara Croft w dupę pierdolona.
<laughs> Kurwa, czymś mignąłeś mi gdzieś w apartamencie i cię ten...
Ja pierdolę.
No, ro-, roz... jest ta mapa, ale może zagramy jedną rundę tak, żeby zobaczyć, gdzie jest B S chociaż, co?
Ja nie chuj, jak...
Dobra.
Ja sobie dam radę.
O kurwa. Co to za ranga?
Co ty robisz?
Gdzie ty jesteś?
Nie powiem.
Kur... Gdzie jest B S?
<laughs> Ja dam radę. Kurwa mać! Zesk- Zeskoczyłeś obok, psychopatko.
Ale gdzie jest B S, kurwa?
No musi być gdzieś, ale nie ma znaków. Może nie ma tu B S-a, kurwa.
Dobra, no może dać mapę bez B S, ale mam pakę, no.
The Bon, kurwa. Grał to ktoś kiedyś? O dobra, chyba widzę B S.
Gdzie?
W piwnicy, kurwa. Nie wiem, jak tam zejść. Spell! Jaka kurwa! No no, rozjecie! pięćset dwadzieścia dziewięć ci daje? Jest B S, bo grałem z ziomalami, piszą. Cześć, Laudet.
Okej, już wiem.
Masz B S?
No.
Gdzieś tam na dole?
Mhm.
Ty kurwa. Co ty chcesz, żeby rozbijasz?
Ty szmato nie...
Ale ja ci na głowie stałem, czemu jest znak kurwa tu? Wykonuj cele mapy, Patryk. Ja muszę ten B znaleźć, kurwa.
Czekaj!
A.
Szmaciarzu ty!
No to byś czekaj, jak cię zapieram już.
Kurwa, miałem moc zajebistą.
Co miałeś?
Że paka od razu wybucha, jak ją zaplantuję.
A no ale ty wiesz w końcu, gdzie jest B S?
<laughs> Chyba wie, poczekaj.
To idź zaplantuj.
Dobra, idę, zaplantuję.
Co ty zrobiłeś?
Kurwa.
<laughs> Co, co ty zrobiłeś?
Miałem Allaha, moc.
<laughs>
Zastanawiałem się, czy jak paki użyję, trzy wybuchną.
Allah.
Wybuchłem. Jak coś to wybuchłem.
No do pięć na pięć mocny, kurwa. Taki Allah.
No, na pięć na pięć mocne.
Chłop broń w smoku, a ty Allaha robisz, kurwa.
I czekaj, idę besa, zobacz. Na deskach jest, do góry.
A na deskach. Co? Ja miałem pięćset H P!
<laughs> Na raz broiłeś? Spina Jack słuszny.
No, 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 mówię, kurwa, pięćset H P, mówię, nie dasz rady. A ty mi zajebałeś tyle, ty pięć głów dostałem insta.
No.
Niewidzialny model gracza, no to mam przejebane. Też miałeś niewidzialność?
Pierdolę, widziałem twoje bronie. Ale mogłem tylko z no-scope'a walić.
Dobra, patrz to, co ci robię. Gdzie spierdalasz, kurwa?
Jak mnie widziałeś?
Coś się zaświeciło, kurwa. Bomba czy coś?
Bomba jebana.
Miałeś co? Miałeś Lara Croft?
Lara Croft.
O ja pierdolę.
Ale bym ci wyjebał, jakby to nie było.
<laughs> Ale ty to, to dobrze sobie przemyślałeś, kurwa. Lara Croft za <laughs> Ty kur... Nie!
Yeah!
Co ja robię?
<laughs> trzy H P.
Nie! Co ja robię? Ja troluję sam, kurwa mać. Jak ja... Nie mogłem cię trafić?
Nie wiem.
Co tam się stało, kurwa? Ale dostałeś, tak, były te takie, yy, coś chodziło na, masz na takie maszyny, takie, że gry, nie? Yy, I ci i biłeś takim młotkiem w T T. I za głowę wynurzyłeś i ci z pompy tak siup, i od razu się schowałeś na dół.
No.
Patryk, idę do ciebie, wiem już, gdzie jesteś? Kondonisz?
Ej, co jest?
Rękawice teraz widziałem, tylko rękawice. Chyba trzeba zmienić na domyślne k***ny, nie?
Ja pierdolę.
Zobaczyłem rękawice. A co miałeś? Niewidkę full i...
Nie, ja miałem podczas chodzenia, jestem niewidzialny, a ja chyba stałem.
Ale całego modelu nie było widać, tylko rękawice.
Ja pierdolę. Kurwa.
O ty gnoju. Co ty robisz? Szmato! Kur... No, czemu się cofnąłeś? Nie. Co ty zrobiłeś?
To przez raszkę cię widziałem.
No ja cię też widziałem, jak przechodzisz i się wcelowałem tam w prawo i mówię, kur... wychodzisz, mówię, co jest?
Nie, ja se chodziłem lewo, prawo. O kur...
To mapa? The Bon. Pojebana mapa, dziwna, nie?
A tam jesteś.
Co za śmieć.
Nie, on nie ma szans.
Trafiłeś mnie przez, zbr- przez tą dechę, kur... trzydzieści H P mi zostało.
Ty masz trzydzieści H P?
No, dałeś mi osiemdziesiąt, trzydzieści pięć mi zostało.
Ja pierdolę, przecież ty masz sześćset na tym trybie.
N- nie, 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 nie miałem, nie miałem, nie miałem. Jeszcze mnie zeska- zeskanowałeś.
Ale ja, ja defa zapomniałem kupić, kurwa.
Cześć, bejku wesołych. Ta def się przydaje, no. Ty jesteś rozjebany!
<laughs>
Masz defa kupionego?
No?
Kupiłeś defa?
No?
Nie. Kurwa! Kupił, kurwa! Zrespiło mnie, no!
Ja pierdolę gumowy, ale fart, kurwa.
Ale jeszcze się zagadywałem, ale już się wkurzył, nie? Takiej mocy nie było, że się wskrzeszasz, nie?
Nie.
Jakbym ci ten...
O ty kurwa.
Ale agresywnie wjechał. No Dzinolda nie było, nie?
No co jest?
dwadzieścia pięć procent szans, że przy trafieniu zmienić na broń inną. <laughs> Ale to jest skurwyski tryb.
No to jest przejeb...
Komandora mam, nie? Yy, nie puściłem kurwa, nie? Na pełnym biegu cię rozjebałem. Ale na przykład tak jak potrzebne jest takie wesele czasami, żeby w dobrym towarzystwie się ten, to powiem ci, że w C S też potrzebne jest czasami takie supermocy, kurwa, tryby jakieś zwariowane.
Żeby reset zrobić. <laughs>
Którędy ty wyszedłeś, kurwa? Ale mapa ogólnie szału nie ma, nie?
Nie, nie ma szału, lepsza była tamta.
Cóż to kurwa jest? Nic nie dostałeś, a fajnie mnie skropiłeś ogólnie. Instaheada dostałem.
No.
Insta, Insta dostałem montaż. Ciężko z Tungo. Z, z Patrykiem dzisiaj duo gramy. Ej, bo jeszcze kurwa... Tfu, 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 nie mówię nic. Ja jestem rozjebany, nie?
<laughs>
Jestem rozjebany. Właśnie ktoś miał dzisiaj wysłać, Bartek, ten trailer, ale nie wysłał.
Ja źle grałem T C T cały czas, kurwa.
Ja kurwa chciałem zafejkować plan to... Ja jestem dziadek tak jak chuj, nie odcina. Ja mam plan zafejkować i ja biegnę kurwa debil z paką, nie? Ol, mam teraz moc, ja pier... Jednym hicie mnie zabijasz?
Nie słychać cię.
Ja pierdolę.
O, słychać.
Za nie mówiłem, nie?
<laughs> Ale sobie stoisz. Ja pierdolę, jaki debil! O.
Chciałem się na Larę Croft zajebać, nie zdążyłem się podpiąć.
<laughs>
Dogrywka.
Dogrywka.
Ja pierdolę, chciałem się przypiąć na Larze Croft, a ty wbiegłeś jak idiota. Nie wierzę. Stworzyłem bestię, kurwa. Je pies, ty kurwa, jak menelu.
<laughs>
Najeb... kurwa, cię gra. Ja poczułem jakąś moc dobrą, kurwa.
Jesteś pierdolnięty? Co? Ty... Co to kurwa jest?
Nie, no nie! No nie moż... Ej, to są jakieś jaja. No co ja mam kur... zrobić te?
Gdzie ja kur... jestem? Tu bez kitu jest piwnica.
Chłopcu troluje, nie? Myśli, że łyknę.
E, wie ci decoyem, przysięgam ci, wie ci. No ty kurwa!
<laughs> Ej, już łykałem z tym decoyem.
Ja pierdolę!
Już łykałem, kur... Już łykałem to. Przysięgam. Dobrze, kur... maczetnikiem jednego hita ci dałem.
Bo jest.
No to samo powiedziałem pod nosem, gdzie tak jest.
<laughs>
O ty szmato. Masz Lara Croft? Wisisz gdzieś? O ty kur...
Nie! Nie!
<laughs> Ankara Mateo! Ankara Mateo! Niewidkę jest ciężko, tutaj cię w ogóle nie widziałem. Ale miałeś Lara Croft, co miałeś?
Nie miałem, jak, nie, nie wiem sobie co miałem, ale kur... ty przeżyłeś, nie?
Bo miałem więcej niż sto H P na szczęście. Miałem sto pięćdziesiąt chyba, nie?
No.
Gdyby nie to, to koniec. Oddało. Nie, idziemy na premki tu zaraz pa...
Kur... To jest to, że najgorzej jak nie znasz trybu, nie?
What? Co?
To był no scope?
No scope. I próbowałem zoom prawym przyciskiem włączyć, nie mogłem. Miałem tylko no scope'y w A W P tryb jakiś. I machnąłem, strzeliłem. Uuu.
No to ci powiem.
No teraz, teraz oddało, nie?
Oddało.
Uff. Kurwa. Powiem ci.
Close, close.
No, się napociłem, powiem ci w tej dogrywce. Myślałem, że już jest koniec.
<laughs>
Pago, pago, przyjacielu, życzę ci lat w kurwę wielu, byś za kola pielęgnował, żebyś autem nie dachował.